Znaleźli mój potykacz.
Ona zjebała.
Głupiec.
Upuściłam spajka.
Ładnie.
Jeszcze tu Jeszcze Karol mnie tam zajebał gdzieś.
Został jeden
Do piachu.
Na midzie gdzieś.
Oszczędnie.
Bo... Pod nami?
Gryzie piach.
Plecy, Dawid, słyszysz jednego?
Został jeden gracz.
Okno był.
Został jeden wróg.
Wróg padł.
No.
Pamiętaj, że za...
Jeden był na górze albo na daleko, a drugi Ola w B S-ie.
Mhm.
Orientuj się! Nasz niosący spajka nie żyje.
Uj. Kurwa, ja tam idzie.
Został jeden gracz.
Aj, kurwa, wyczaił mnie.
Jak to nie się?
Zmiażdżyłem ostatniego szkodnika.
Kupię nie wiem.
Ty, Karol jest na B.
Nieprzyjaciel
Zabiłem Radzia.
Dobra, tylko pakę. W, e, chodź tutaj, pirat.
Znaleźli
Góra, góra.
Leży drugi. Mamy bombsite'a.
Został jeden gracz.
Że ult go...
Zostało trzydzieści sekund.
Ola ma ogólnie dobrą postać.
Nie no.
Sokole oko.
Ogólnie to szczęście nowicjusza mają.
Dużo trzech.
Będzie ten.
No.
Został jeden gracz.
Kurwa, góra plecy jest jeden. I w besie.
Został jeden wróg.
Trój to.
Mogłem